W sumie nie wiem, dlaczego ci to piszę. Po prostu już nie mam z kim porozmawiać, a może chcę, by ktoś mnie wysłuchał. Moja historia zaczęła się od wakacji, a dokładnie od lipca tych wakacji, kiedy byłam u dziadków w Chicago. Poznałam tam chłopaka, w którym zakochałam się po jednym dniu. Codzienne, godzinne rozmowy przez kamerkę, pisanie do późnych godzin i tak dalej. Było cudownie, aż w końcu w sierpniu się spotkaliśmy. Postanowiłam sobie, że się o niego postaram i po około miesiącu starań udało mi się, zostaliśmy parą. Byliśmy razem półtora miesiąca, gdyż później zerwałam z nim ze względu na moich rodziców, którzy nie pozwalali mi być z żadnym chłopakiem, ale on nie odpuszczał. Kilka miesięcy się starał, aż pewnego dnia powiedział, że już nic do mnie nie czuje, że mnie nie kocha. Ja się załamałam, bo przez kilka dni wcześniej mówiłam mu, że go kocham, że chcę być z nim, ale dla niego to już nic nie znaczy. Nie chcę się spotykać, nie chcę rozmawiać, nie chcę nawet pisać, a mnie to doprowadza do łez. Kocham go nad życie i nie wyobrażam sobie życia bez niego. Dla niego to już koniec. Bardzo żałuję tego, co zrobiłam. Tak bardzo chciałabym cofnąć czas. Tak bardzo chciałabym odbudować uczucie i to, co między nami było. Dlatego mam radę, jeżeli to wstawisz. Jeżeli kogoś kochasz, nie zważaj na to, że ktoś wam zakazuje bycia razem. Miłość to piękna rzecz, zdarza się kilka razy, ale prawdziwa tylko raz. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.